Media. Czterej nabywcy spełnili warunek Rosji w sprawie gazu. Rosjanie zażądali, by za ich gaz płacić rublami. Media. Czterej nabywcy spełnili warunek. Czterech europejskich nabywców gazu zapłaciło już za dostawy w rublach, zgodnie z żądaniem prezydenta Rosji Władimira Putina, podaje Bloomberg, powołując się na anonimowe źródło związane z Gazpromem. Za rosyjski gaz w rublach będą płacić między innymi Węgry, o czym poinformował minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó. Nie wiadomo, które jeszcze państwa przystały na nowe warunki, jednak anonimowe źródło przyznaje, że mowa jeszcze o trzech kolejnych. Dodatkowo, jak ustalił Bloomberg, dziesięć europejskich firm otworzyło rachunki w Gazprombanku, które są potrzebne do przelewów w rosyjskiej walucie. Odcięcia gazu do kolejnych państw możliwe są w połowie maja, gdy będzie mijał kolejny termin płatności. Wstrzymane dostawy rosyjskiego gazu do Polski i Bułgarii. Gazprom w środę od godziny ósmej rano całkowicie wstrzymał dostawy gazu do Polski. Rosyjska spółka poinformowała, że powodem jest odrzucenie przez Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo P G N I G płatności za gaz w rublach. W ocenie P G N I G wstrzymanie dostaw gazu stanowi naruszenie kontraktu jamalskiego. Polskie władze zapewniają o bezpieczeństwie gazowym Polski i jednocześnie zapowiadają kroki prawne wobec Gazpromu. Rosja wstrzymała dostawy gazu także do Bułgarii.